Siema, wito akwarium. Dzisiaj yy, przedstawię Wam takie nowości, które u mnie nastały. Yy, teraz możecie zobaczyć, nabyłem gimbal do nagrywania filmików. Tutaj będzie mi on najbardziej potrzebny, ponieważ jak wiecie, tutaj jest regał z akwariami w kotłowni i trzymając telefon w ręku, no jest to takie troszkę chaotyczne. Yy, ten gimbal jest na pewno w tym pomocny, nie będzie żadnych niepotrzebnych yy, drgań czy ruchów ręką. On fajnie trzyma właśnie poziom. Jest do tego aplikacja, która pomaga go wykorzystać na maksa. Ma sporo możliwości, jeśli chodzi o, o wkręcenie filmików, więc na pewno mi się przyda. Do tej pory mm, używałem takiego statywu. On jest też dobry, wysuwany. Na niego też będę mógł zamocować sobie do gimbala. No ale statyw to jest raczej przed głównym zbiornikiem, żebym sobie mógł yy, kręcić. Kolejna sprawa. Yy, nabyłem w końcu platki. Yy, są tutaj teraz na takiej, można powiedzieć, że kwarantannie. Yy, platki i gupiki. Yy, te platki nazywają się Hummerplaty po niemiecku, czyli takie trzmiel, platka trzmiel. Nabyłem trz-, trzy samice i, i dwa samce. Samczyki, jak widać tutaj właśnie po prawej stronie jest jeden z samców. Jest z takim czerwonym brzuszkiem bardziej. No, samce właśnie się tym wyróżniają. I do tego jeszcze udało mi się nabyć długo wyszukiwane głupiki, które tu też możecie zobaczyć. Santa Maria niestety były w bardzo złym stanie, ale zaryzykowałem, mówię, wezmę je, zobaczę, co z nich wyjdzie. Kupiłem trzy samce, dwie samiczki. Niestety jedna samiczka padła. Z drugą zobaczymy, czy coś się jeszcze da zrobić. Jak widzicie, jest tam na, na gąbce. No jest po prostu w kiepskim stanie. <clears throat> Platki tutaj jeszcze są z tego względu, że będą szły do stu dziesiątki, tak jak jaki miałem zamiar właśnie tam dokupić sobie platki. Tu może sobie odczekałem jeszcze chwilę, ale podejrzewam, że zaciążoną samicę, tutaj widzę jedną taką już w większym stadium, że pozwolę się jej wykocić tutaj gdzieś w którymś z kotników. Z tego względu, żeby mieć troszkę tych swoich maluchów więcej. Cóż więcej? Przyszedł nowy zbiornik. Jak widzicie, wada, lawa wulkaniczna z Hapeta, która posłuży mi jako podłoże. Do tego pójdzie ten żwirek. To jest żwirek naturalny, dwa do czterech milimetrów.
On mi się teraz najbardziej podoba, więc no, na nim będę stawiał zbiornik, także lawa pójdzie pod spód. Zupełnie tak samo jak mój kolejny zbiornik, który jest z tigerkami, na tej samej zasadzie właśnie. Tu jest akwarium, które czeka na rozpakowanie. Pudło jest ogromne, ale yy, akwarium zajmuje jego praktycznie połowę. W takim samym stanie mi przyszło, yy, w takim samym stanie zapakowania przyszło mi wcześniej akwarium, yy, właśnie ta trzydziestka i to również jest trzydziestka. Yy, z nią będę sobie yy, aranżował yy, zbiornik pod te gupiki właśnie Santa Maria Billinghar. Także one też będą miał swój domek. Tu z boku już znowuż pójdzie dwudziestka piątka, która jest koło tarlaka. Znowu tu trafi. No i tyle co u mnie z nowości. Tak krótko byście zobaczyli co nowego. Już jest niedziela wieczór, więc życzę Wam miłego przyszłego tygodnia i bo na, oby nam szybko zleciało do weekendu. Także jeszcze raz zobaczcie sobie ten trzmiele, platusie. Mm, dość ciekawe. Rybki mam nadzieję, że mi przeżyją, że uda się je troszkę porozmnażać i że będą się dobrze czuły w sto sześćdziesiątce z gupikami i tymi drobnymi pielęgnicami, które tam są. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam, trzymajcie się, Wito, hej.